Na 460 wizyt 202 wizyty były wykonane tylko i wyłącznie przez motoambulans bez udziału zespołu kołowego, który mógł w tym momencie udzielać gdzie indziej pomocy. Pamiętajmy również, że województwo śląskie to bardzo gęsta aglomeracja, bardzo często są problemy drogowe, korki, trudny przejazd. Motoambulansem szybciej, motoambulansem do celu, na spokojnie, powoli, nie na pełnym gazie, ale na spokojnie, powoli między samochodami idzie się przecisnąć. Wszystko w tym motoambulansie jest tak samo wyposażone jak każda karetka przyjeżdżająca, systemowa karetka przyjeżdżająca do pacjenta. Tak samo motoambulans, jedynie czego nie ma, to noszy. A cała kwestia, jeżeli chodzi o sprzęt, jest w tych kufrach. Możecie Państwo potem zajrzeć do tych kufrów, zobaczyć, jak to wygląda. Motoambulans, który jeździ na co dzień już teraz w Katowicach, bardzo pozytywna jednostka, bardzo pozytywnie odbierana też przez mieszkańców, którzy widzą, że można motorem spokojnie i szybko dojechać, udzielając im pomocy.
Jest dużo bardziej dynamiczny, jeżeli chodzi o porównanie do karetki. Plus druga kwestia najważniejsza, myślę, no to jego mobilność, jeżeli chodzi o gabaryty. Jeżeli mieszkamy w aglomeracji, wiemy, co to znaczą godziny szczytu. Faktycznie motoambulansem jest dużo łatwiej w niektóre miejsca dojechać. Tak samo w niektóre miejsca, które są po prostu nieosiągalne dla karetki. Coraz więcej jest zamkniętych osiedli. Ludzie stawiają ograniczenia, pachołki, po to, żeby nie wjeżdżali inni. Tylko nie biorą czasem pod uwagę tego, że nie przyjedzie też pomoc, nie przyjedzie karetka, nie przyjedzie straż. Motoambulans nawet między tymi pachołkami jest w stanie przejechać. Generalnie jest tendencja, że jeździmy przede wszystkim w miejsca publiczne. No z racji tego, że do mieszkań, no to jest różnie aktualnie. Może być czasem niebezpiecznie, a tutaj jest się w pojedynkę, więc trzeba to też mieć pod uwagę. Ale kolejna sprawa to też to, że niejednokrotnie współpracujemy razem z karetką. Jeżeli stan pacjenta jest ciężki, to zdarza się, że na przykład eskortujemy tą karetkę, żeby płynniej i szybciej mogła dojechać do szpitala.